Dzień dobry, Dominik Moskwa, wójt gminy Skierniewice. Szanowni Państwo, wieś Samice, dawna nazwa Sejmice. 600 lat temu nasz król Jagiełło szedł tędy pod Grunwald ze swoimi oddziałami. Nie była to pełna armia, bo oni się schodzili od samego początku, jak wyszli z Sulejowa, więc schodzili się od Krakowa, szli, zbierali swoje siły. Tu w tej miejscowości nad rzeką, pod dębem nocował. Tu odbyła się msza polowa, tu miało też takie zdarzenie historyczne, że wyszła burza, zginął rycerz, padły dwa konie, po prostu piorun trafił w ich skupisko, jak jedli kolację. Ku pamięci tej wielkiej bitwy i naszej chwale zwycięstwu Jagiełły, dzięki któremu Polska istniała i istnieje do tej pory, między innymi dzięki niemu, został fundowany obelisk, który został oddany do użytkowania społeczeństwu w niedzielę. Dziś będzie oficjalne wyświęcenie przy mszy. Jest to ufundowany obelisk właśnie ku jego pamięci, ku pamięci przejścia Jagiełły w tym terenie. Jest utworzony w związku z tym 600-leciem szlak grunwaldzki wspólnie z lokalną grupą działania. Są ufundowane, tak jak dalej widać, tablice pamiątkowe, te rzeźby, to wszystkie to są historie związane z przemarszem króla Jagiełły na Grunwald. Miejsce znane dzięki temu obeliskowi na pewno każdy przejeżdżający będzie mógł się zatrzymać, poczytać, bo jest to miejsce szlaku. Szlak dziś liczy ponad 130 km, bo jest od Sulejowa do Bolimowa. Będziemy chcieli, żeby ten szlak był na całym przebiegu, czyli do samego Grunwaldu. Pierwsze prace wykonane zostały przez lokalną grupę działania, którą między innymi gmina Skierniewice wchodzi w skład. Jest nas dziś 13 gmin, z tego 8 z powiatu skierniewickiego, pozostałe są z powiatu łowickiego. I właśnie ku chwale Jagiełły. W niedzielę odbył się piknik świętojański. Z tytułu tego, że wojska Jagiełły przyszły do nas we wtorek, dlatego te uroczystości są przeciągnięte na 2 dni. Znaczy na niedzielę tu odbyło się uroczystości, były występy dzieci, pokazy starodawnego jadła. 6 rodzajów kuchni było wystawianych przez Stowarzyszenia Kobiet. Występowali młodzi strażacy, były pokazy bitwy Jagiełły, którą toczył pod Grunwaldem. Co prawda nie tej armii dzisiejszej, tylko tu mamy taką lokalną grupę, która odtwarza tego typu rzeczy. Następnie był przemarsz z wiankami. Mamy z tyłu przepiękną rzekę Rawkę, ścisły rezerwat przyrody. W ogóle znajdujemy się w Bolimowskim Parku Krajobrazowym, dbając o jego piękno i o czystość. Między innymi tworzymy szlaki, unikamy rzeczy, które mogłyby nam tą przyrodę uszkodzić, czyli żadnego przemysłu, żadnych innych rzeczy. Stawiamy tutaj na rekreację, turystykę, na zachowanie tego piękna, które jest tej ziemi, bo jest ziemią przepiękną.
Zapraszamy. W każdej porze roku są bardzo urokliwe miejsca. Mamy dwa rezerwaty przyrody. Rzeka Rawka jest w ogóle w całości rezerwatem przyrody. I miejscowość na stałe związana z przemarszem Jagiełły. Co prawda ta miejscowość to była na pewno docelową miejscowością, której Jagiełło był. Dzisiejszy przemarsz wojsk Jagiełły był trochę zmieniony, ponieważ tych szlaków, które były za Jagiełły, zachowało się już niewiele. W 80% dzisiejszy przemarsz był na starym szlaku, ale tu oprócz miejscowości Samice mam miejscowość pamiętną, też związaną między innymi z tym przemarszem, bo to czasy, w które one powstawały, te miejscowości bardzo dość stare i Jagiełło tu miał nocleg, ale odpoczywał też po drodze, między innymi właśnie te sąsiednie miejscowości. To tyle. Mieszkańcy jak dopisali, myślę, że trzeba tą tradycję krzewić i jeżeli się uda nam wprowadzić na stałe, a chcemy to zrobić, że te obchody Bitwy Grunwaldzkiej chcemy wprowadzić jako stałą imprezę coroczną w gminie Skierniewice, na którą już dziś serdecznie Państwa zapraszamy. Na pewno będzie to związane z Dniem Bitwy pod Grunwaldem. Dziękuję.